Stanowisko Acera przywitało mnie nowością w postaci tabletu Iconia Tab 8. Urządzenie to pracuje dzięki czterodzeniowemu procesorowi Intel Atom. Z kolei jego systemem operacyjnym jest Android w wersji 4.4.2 KitKat. Przy okazji trzeba tutaj wspomnieć, że jest to model o nazwie kodowej A1 840, a w rękach trzymam wersję demo z oprogramowaniem wersji demo, jak widać zresztą na załączonym obrazku. Jego ekran ma rozdzielczość 1000, jeśli wierzyć oczywiście informacjom umieszczonym nad ekranem, a raczej nie widzę innej możliwości. Mamy tutaj wyświetlacz o rozdzielczości 1920 na 1200 pikseli. Dzięki temu czcionki powinny być ostre i czytelne i takie właśnie są. Więc komfort czytania wszelkiego rodzaju treści, czy to na stronach internetowych, czy w dokumentach PDF i innego typu, powinien być wysoki. Urządzenie w pierwszej chwili robi całkiem niezłe wrażenie, bo tutaj wszystko działa płynnie, póki co oczywiście, jeśli chodzi o przeglądarkę internetową. A zobaczmy w sumie, co tam ciekawego Acer zaprezentował na targach w Berlinie, bo było tego całkiem sporo. Przede wszystkim mamy tu Switcha 10 z wersji z ekranem Full HD. Mamy Switcha 11, czyli większą wersję tego urządzenia. Mamy również kilka hybryd, jak również dwa budżetowe urządzenia z Androidem, czyli Iconia One 8 i Iconia Tab 10, który za chwilę też Wam pokażę. Natomiast jeszcze jeden tablet 8-calowy zaprezentowano, jest to Iconia Tab 8, 8W dokładnie. Urządzenie jak na 8 cali no jest typowych rozmiarów, nie ma tutaj nic zaskakującego, waga również nie jest jakaś powalająco niska. Zbyt krótki kabelek niestety nie umożliwi mi pokazania Wam tak dokładnie portów i złączy, ale oczywiście postaram się to zrobić jak najlepiej potrafię. Po lewej stronie, czyli na lewej krawędzi u góry mamy slot kart microSD. Na dole z tyłu już głośniki. Na prawej krawędzi mamy, odkleiła nam się naklejka. Na prawej krawędzi mamy przyciski, jest tu włącznik oraz przyciski do regulacji głośności. Z kolei na górnej krawędzi 3,5 mm jack audio, wyjście mikro HDMI, to jest dość istotne dla niektórych użytkowników, którzy potrzebują czegoś takiego na przykład jak urządzenie multimedialne do przesyłania obrazu na telewizor. Oraz oczywiście nie zabrakło tutaj również portu micro USB. Z tyłu natomiast mamy w centralnej części logo Acera, Wyżej oczko aparatu, obiektyw. Z kolei z przodu mamy oczko kamerki do połączeń wideo nad ekranem oraz pod ekranem logo producenta. Całość prezentuje się jak normalny tablet. No, nie ma tutaj nic, co by przykuło naszą uwagę. No, przynajmniej mi nic takiego się nie rzuciło w oczy. Tym, co jednak mogłoby rzucić się w oczy w przypadku Acera Iconia Tab 8, są różnego koloru obudowy, które dostępne będą do tego właśnie urządzenia. Jak widzicie, jest ich całkiem sporo. Jest taka niebieska morska, raczej zielona, biała, różowa, czerwona. I jest kilka innych jeszcze tui w takich samych wersjach kolorystycznych. Pierwsze wrażenie sprzęt ten sprawia całkiem przyzwoite. Prezentuje się, no okej, jakoś nieszczególnie przypadł mi do gustu, ale to jest oczywiście kwestia indywidualna. Natomiast całkiem dobrze działa. Tutaj raczej nie mogę się w tym momencie do tego przyczepić. A przyczepić się oczywiście można do ramek, które pod ekranem zwłaszcza są po prostu za grube. Jeżeli macie jakieś pytania, wiecie, gdzie mnie szukać. Ja na razie Was pozdrawiam serdecznie ze stoiska Acera. Katarzyna Pura, tabletowo.pl.